Dziś mam dla Was gadżet trochę mniej techniczny niż to, co zazwyczaj przewija się u mnie na kanale, a mianowicie mocowanie telefonu do roweru od firmy Peak Design. Testowałem to na Helu, kiedy przez tydzień testowałem elektryka Velo Devil, którego możecie sobie obejrzeć u mnie na kanale, i właśnie wtedy, jako że jeździłem rekreacyjnie, testowałem też to mocowanie do telefonu i jak widzicie tu chociażby na tym krótkim teście machaniowym sprawdza się to świetnie, jest mega wygodnie, montuje się bez narzędzi, ma tu redukcję na węższą, grubszą kierownicę, ma mocowanie pokrętłem, ma opcję mocowania w pionie i w poziomie bez żadnych narzędzi. Jedną ręką sobie to można, no jedną jak jedną. Jedną ręką można odblokować, drugą można przepiąć. Bardzo łatwo to zrobić w czasie jazdy. Etui jest bardzo zgrabne, wąziutkie. Ja przyznam się Wam szczerze, że trochę się bałem, że mi się w nim telefon uszkodzi, no bo mój telefon leci na glebę kilkanaście razy dziennie. Kilka razy dziennie to musi po prostu walnąć z wysokości metra czy ileś. I najczęściej używam mega pancernych etui Rockforma, aczkolwiek ostatnio mój Rockform nie uchronił tej czternastki, jak wydymiłem na hulajnodze elektrycznej, trzymając telefon w ręku i walnąłem nim, w sumie to w tym ręku, podparłem się o ziemię, trzymając telefon w łapie, to róg ekranu się zbił <clears throat> i obudowa się zrysowała. Na pewno etui Peak Design, które tu widzicie, jest dużo bardziej schludne, płaściutkie, ładne. Jak dla mnie to w ogóle takie mega slim. Myślę, że dla normalnych ludzi to jest pewnie mega grube, ale no nie wiem, mi się bardzo podoba. Wykończenie takie ma mocno casualowe, biznesowe, ładne. Bardzo dobre technicznie mocowanie, widać, że tu materiały są super dobrane, trwałe, dobrze jest to wszystko wykonane, mimo że tam jakiś piach na Helu był, jeżdżone było w deszczu i różne rzeczy się z tym działy, to w zasadzie zestaw wygląda jak nowy, prawie nie ma żadnych śladów użytkowania i nie było z nim żadnych problemów, nic się nie poluzowało, nie opuściło, nie przesunęło. Do zestawu przyszła specjalna szyba pasująca do tego etui, ale ta, która była naklejona Nie pamiętam, jaką mam tu naklejoną. Też działała, więc nie zmieniałem szyby, szkła tego ochronnego. No i tak ten zestaw wygląda. Na testach bardzo dobrze się sprawdził. Tu w pudełku jeszcze coś grzechoce możemy zajrzeć, bo już nie pamiętam, co tam jeszcze przyszło z tym. Chyba jakaś śrubka do zamocowania na sztywno. A, o widzicie, przyszedł jeszcze cały zestaw podkładków, a kupa fajnych rzeczy tu przyszła, jakoś się nie przyglądałem. Przyszedł cały zestaw podkładków na różne średnice kierownic, także tu od najcieńszej do najgrubszej można sobie do wszystkiego zamontować i przyszło coś, co jest mega użyteczne, mianowicie dodatkowe mocowanie, które wjeżdża tu od spodu i pozwala przyczepić lampkę lub kamerkę tutaj pod telefonem. No to jest bardzo przydatna opcja. I tyle. Kluczyk do śrubeczek, żeby sobie można było właśnie tutaj ewentualnie to zamontować. O tym, że jest to produkt premium, dla mnie świadczy niestety nie tylko jakość komponentów i precyzja wykonania i to, jak dobrze działa, jak schludnie jest wykonany, ale też cena 379 zł, jeżeli dobrze pamiętam, kosztuje uchwyt i 239 zł kosztuje etui na telefon, także secik kosztuje 6 stówek. No, nie jest to najtańsze etui na rynku, żeby nie powiedzieć, że chyba jedno z droższych, ale przyznam się też bez bicia, a miałem w ręku różne k-edge i parę innych dobrych marek, że tak przemyślanego, porządnego i intuicyjnego w obsłudze etui to nie widziałem. Ja dużo z telefonem nie jeżdżę, raczej tylko na jakichś zagranicznych wycieczkach, gdzie korzystam z telefonu jako z aparatu fotograficznego, podręcznego i z mapnika, ewentualnie na jakichś mapach Google i tak dalej. No to wtedy wjeżdża jakieś tam mocowanie właśnie do Rockforma najczęściej, albo jakieś różne wynalazki, zależy co tam jest pod ręką. No na pewno ten Peak Design robi robotę i takie tygodniowe testy wykazały, że super się sprawdza, mega wygodnie się z tego korzysta. Nie widzę żadnych minusów. Jedynie samo etui na telefon, jak dla mnie, jest trochę za bardzo eleganckie i biznesowe, a trochę za mało kuloodporne, no bo moje telefony to bardziej funkcjonują jak młotek niż jak ekskluzywny gadżet, więc mają ciężkie życie i swojego czasu miałem takie oterboxy zamykane na dwie stalowe klamry na jakimś iPhone'ie 5 czy coś takiego. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Wrzucajcie, jak macie jakieś pytania, komentarze, uwagi pod filmem. Wrzucam Wam też link do strony dystrybutora na Polskę. Dzięki za obejrzenie filmu. Do zobaczenia w kolejnych wideo. Hej!